No, dziękuję. <clears throat> No, to miało być jakoś trochę inaczej. No trochę <clears throat> zaskoczony jestem, ale ten... <clears throat> Ale miło, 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 miło. Znaczy, powiem wam, kochani, że w ogóle to jest wielką łaską, że możemy o takich rzeczach mówić i słuchać takich prawd Bożych. Dzisiaj też powiem wam, że myślałem o tym, co też i brat Marian, i tutaj Ariel mówili. I w zasadzie też o tych wywiadowcach sobie czytałem tak samo i mogłem zobaczyć taką jedną ważną rzecz, że po prostu jak ważne jest dla Boga, żeby Go się bać po prostu, żeby oni gdyby się naprawdę bali Boga, gdyby Go mogli całym sercem znać, to oni by nie zrobili takiej głupoty. Jedynie z tych wywiadowców ten Jozue, Kaleb, dwóch ludzi. A przecież wszyscy byli w tym samym miejscu. Oni jedynie mogli powiedzieć naprawdę prawdę o Bogu. Tylko dwóch ludzi. I w ogóle taka jedna fajna rzecz, którą też tak sobie myślałem, kiedy sobie tak rozważałem tą prawdę, że nasz Bóg to jest takim, to jest taka trudna strona Boga, można powiedzieć. To jest taka trudna strona Boga, o czym się tak naprawdę nie lubi mówić. Ale zobaczcie, co się dalej stało z tymi wywiadowcami. Bóg wywarł gniew na tych ludziach. Bóg ukarał tych ludzi po prostu. My czasami, kiedy może tak myślimy, to Bóg, no dobrze, to ten... Ale Bóg wywiera gniew również na ludziach. Także jak ważne jest bać się Boga, żeby nie popaść pod gniew Boży. Może się cofnę. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli w paru takich miejscach tego Boga gniewu właśnie. Z pierwszej Mojżeszowej, na samym początku, w ogóle takie trzy postaci mi się tutaj jawiły. Ja nie będę ich oczywiście omawiał dokładnie, bo to by z czasu nie starczyło, ale Noe, Mojżesz i Chrystus na końcu. Trzy postacie. I zobaczcie, może zacznę od Noego. Tutaj ta pierwsza Mojżeszowa, 6 rozdział. Od 5 wersetu. A gdy Pan widział, że wielka jest złość człowieka na ziemi i że wszelkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawiczne złe, żałował Pan, że uczyni człowieka na ziemi i bolał nad nim w sercu swoim. I rzekł Pan, zgładzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi. Począwszy od człowieka aż do bydlęcia i tak dalej. Ale zobaczcie, do jakiego stanu człowiek mógł doprowadzić swojego Stwórcę.
Że Bóg już, zobaczcie, bo dalej czytamy, że Noe został powołany do tego, żeby zbudował arkę. Ale zauważmy jedną rzecz, bo to mnie tak bardzo zastanowiło, że Bóg w serce Noego nie włożył już litości za tym ludem, żeby się wstawiał jeszcze za tymi ludźmi. Co czytamy przy Mojżeszu. Dlatego ludu już nie było szansy. Ten lud musiał zginąć. Ci ludzie musieli zginąć. To do Boga należy, kogo chce, jak czytamy, przywodzi do zatwardziałości, a kogo chce, okazuje łaskę. To jest Bóg. Tutaj widzimy taki pierwszy jakby etap. Wszyscy giną. Tylko Noe i jego rodzina zostaje uratowana. Rzeczywiście, kiedy wiecie, to czytałem, to mogę zobaczyć, że z Bogiem naszym nie ma żartów. My nie wiemy, kogo uratuje, a kogo nie uratuje. Bo czasami człowiek może mówić, a ja jestem pod łaską, ja jestem w Chrystusie. Raz, drugi, trzeci Bóg może okazać łaskę, ale w końcu może powiedzieć stop, koniec. Albo będziesz się trzymał, albo to będzie twój ostatni raz i zginiesz. Wiecie, mnie te słowa po prostu tak wstrząsnęły, kiedy sobie to czytałem. To jest ten Bóg po prostu. Że trzeba się bardzo pilnować Bożych dróg. Trzeba ogromnie patrzeć na Boże Słowo i na naszego Chrystusa Jezusa, żeby nie dać sobie wydrzeć prawdy z serca swego. Następna rzecz. Druga Mojżeszowa, 32 rozdział. I tutaj mamy o Złotym Cielcu. To wskazanie. Też dla nas taka lekcja stąd płynie. I od 9 wersetu tu przeczytam. Rzekł jeszcze Pan do Mojżesza: patrzę na lud ten i widzę, że jest to lud twardego karku. Teraz zostaw mnie, żeby zapłonął mój gniew na nich. Wytracę ich, a ciebie uczynię wielkim ludem. Wiecie, jaka pokusa dla człowieka w tym momencie. Przecież ci ludzie mocno zaleźli Mojżeszowi już za skórę. On miał naprawdę niełatwe życie z tymi ludźmi. My czytamy tą historię, my wiemy, ile razy ten lud się buntował przeciwko Mojżeszowi, ile razy po prostu Mojżesz jako człowiek, gdyby on by nie dał rady tego po prostu wziąć na siebie. Ale on miał bliską relację z Bogiem. On cały czas przebywał z Bogiem i to go ratowało tylko. Inaczej ten Mojżesz by również się zgniewał. Ale wiecie, co jeszcze mogę zwrócić na to uwagę, że ten Mojżesz miał również bliską relację z Chrystusem. I kiedy taka dziwna myśl mi przyszła, możecie sobie to zbadać w sercach swoich, że tak naprawdę to Chrystus prowadził ten lud przez pustynię. Duchowa skała, która im towarzyszyła.
Mojżesz był tylko narzędziem. Gdyby nie to, że Bóg i nasz Pan Jezus Chrystus, to ci ludzie również by wyginęli. Wszyscy by wyginęli. Tam by nikt nie pozostał. Nikt by nie wszedł do ziemi obiecanej, nawet dzieci nikt. Ale Chrystus Pan już tutaj się okazuje jako Pan miłości. Ale dokończę tutaj tą myśl. Zobaczcie. Lecz Mojżesz łagodził gniew Pana, Boga swego, i mówił: dlaczegoż, Panie, płonie gniew Twój przeciwko ludowi Twojemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką siłą i ręką potężną? Dlaczego to mają rozpowiadać Egipcjanie w złym zamiarze wyprowadzi ich Bóg, by pozabijać ich w górach i wytracić z powierzchni ziemi? Odwróć się od zapalczywości swego gniewu i użal się nad złem, jakie chcesz zgotować ludowi swemu. Widzicie, zobaczcie, mogłem tak zobaczyć, że Bóg słucha Mojżesza. Bogu to jest miłe, że ktoś staje w wyłomie i woła za ludem Bożym. Że nie macha ręką, a dobrze, że mi się powiedzie chociaż, bo Bóg mnie nie zabije przecież, bo ja stoję po stronie Boga. Mi się na pewno uda. Bóg mi powiedział, że ze mnie wyciągnie naród, a reszta zginie. Co mnie obchodzą inni? Ale Mojżesz utożsamia się z tym ludem. Staje po stronie tego ludu, może tak. Staje po stronie tego ludu i mówi: Boże, ratuj tych ludzi. Ze względu na swoje imię, Boże. Oni zasłużyli na śmierć, ale Ty ich ratuj. Ty im nie pozwól zginąć. Żeby Twoje imię nie było hańbione pośród tych ludów, które mamy zdobywać. I tu wspomnij i tak dalej na Abrahama. Mojżesz przypomina Bogu o tych rzeczach. Bóg o tym dobrze pamięta, ale Bóg lubi słuchać człowieka, który rozmawia z Bogiem, który staje po stronie swojego Stwórcy, któremu zależy na Bożym ludzie. I tutaj czytamy w 14. I użalił się Pan. Zobaczcie, co Mojżesz wywołał w Bogu. To było w Bożym sercu. Ale człowiek musiał stanąć w tym kierunku i zawołać. Użalił się Pan nad złem, które zamierzał sprowadzić na swój lud. Znowuż inne wydarzenie. Troszeczkę tutaj w czwartej Mojżeszowej przeczytam. 14 rozdział. Nie zawsze tak mogło być. O tych wywiadowcach tutaj było czytane. Oni zginęli.
Poczucie złego, tak?
Nie, czwarta Księga Mojżeszowa, 14 rozdział, od 36 przeczytam, może ten tutaj, o przepraszam, od 11 wersetu, tu będzie ten odcinek. Od 11.
Czwarta Księga Mojżeszowa od 11 wersetu. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza, jak długo znieważać mnie będzie ten lud? Jak długo nie będą mi wierzyć, mimo wszystkich znaków, które wśród nich uczyniłem? Wytracę ich, zarazę i wygubię ich, a ciebie uczynię ludem większym i silniejszym od nich. Znowuż następne wydarzenie. Lecz Mojżesz rzekł do Pana, Egipcjanie usłyszą o tym, że spośród nich wywiodłeś mocą swoją ten lud i powiedzą do mieszkańców tej ziemi. Oni też już słyszeli, że Ty, Panie, jesteś pośród ludu tego, że oko w oko im się ukazujesz. Ty, Panie, i że Twój lud i że Twój obłok stoi nad nimi, i że w słupie obłocznym kroczysz przed nimi w dzień, a w słupie ognia w nocy. Jeżeli Ty zabijesz ten lud, jak jednego męża, to narody, które słyszały wieść o Tobie, będą mówić i tak dalej. I tutaj zobaczcie tę końcówkę. Pan nierychły, 18 werset, do gniewu i bardzo łaskawy przebacza winę i występek, choć nie pozostawia bez kary, lecz za winę ojców nawiedza synów do trzeciego i do czwartego pokolenia. Odpuść przeto winę tego ludu według wielkiej Twojej litości, jak już przebaczyłeś ludowi Twemu od czasu wyjścia z Egiptu, aż dotąd. I rzekł Pan, odpuściłem na Twoje słowo. Znowuż Mojżesz. I znowuż on staje po stronie tego ludu. Ale ja celowo przeczytałem te dwa odcinki, żebyśmy mogli zajrzeć w inne miejsce. Tam również jest Mojżesz, ale już nie było łaski. Ale z jednego bardzo ważnego powodu i z tego miejsca przejdziemy do Nowego Testamentu i tam też chciałem coś zaznaczyć. 16 rozdział z tej samej księgi. Bunt Koracha, Datana i Abirama. I tu już nie było łaski. Od 19 przeczytam. Korach zgromadził naprzeciw nich cały zbór u wejścia do namiotu zgromadzenia i wtedy ukazała się całemu zborowi chwała Pańska. I przemówił Pan do Mojżesza i do Aarona tymi słowy: odłączcie się od tego zboru. Już wtedy Bóg nakazuje Mojżeszowi: odłączcie się. Nieczystego się nie dotykajcie, czytamy w Nowym Testamencie. Odłączcie się, to już jest nieczyste. Tu już nie ma łaski. Odłączcie się. A ja zniszczę w mgnieniu oka. Lecz oni upadli na swoje oblicze i rzekli: Boże, Boże duchów wszelkiego ciała, jeżeli zgrzeszy jeden mąż, będziesz się gniewał na cały zbór? Wtedy odezwał się Pan do Mojżesza tymi słowy: przemów do zboru tak, oddalcie się z obrębu mieszkań Koracha, Datana i Abirama. Bóg całego ludu nie chce zniszczyć, chce zniszczyć tylko tych, którzy zawinili. I wstał Mojżesz i poszedł i tak dalej. Oni się odłączają.
I wtedy my wiemy, co się stało. Bóg wywarł gniew na tych, którzy zgrzeszyli. Ziemia połknęła. Rozwarła swoją paszczę i czeluść, oni wpadli żywcem razem ze swoimi rodzinami. Dlatego, że zbezcześcili Pana. Tam czytamy. Dlatego, że zbezcześcili Pana. I to jest jedyny przypadek, kiedy Bóg już nie okazuje łaski. W Ewangelii Mateusza 12 rozdziale możemy sobie to zobaczyć. To jest jedyny grzech, którego Bóg nie przebacza. Wszelkie bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu już nie będzie odpuszczone. Oni już poszli za daleko. Oni już dotknęli się miejsca, w którym Bóg już nie mógł im pomóc. Zbezcześcili samego Pana. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest taka bardzo ważna rzecz, bo diabeł często, ile razy, może inaczej, ile razy próbował diabeł do twojego serca dotrzeć z taką chytrą informacją. Dla ciebie nie ma ratunku. Dla ciebie nie ma ratunku. Ty już jesteś poza. Daj sobie spokój. Zajmij się już czymś innym. To jest bardzo, bardzo, bardzo wielkie działo diabelskie. Jeżeli mu się uda wycelować tym działem w Boże dziecko, to naprawdę może wyrządzić wielkie spustoszenie. Ale chwała Bogu, że to nie jest łatwe zrobić tą rzecz. Kiedyś mogłem słyszeć te słowa, to nie jest tak łatwo zrobić tą rzecz. I chwała Bogu, że to nie jest tak łatwo. Ale diabeł bardzo łatwo przychodzi i mówi, już dla ciebie nie ma szansy, już dla ciebie nie ma nadziei. Ty sobie daruj, ty sobie zostaw wszystko. I co taki człowiek może wtedy zrobić? Nasz Bóg jest Bogiem potężnym, a diabeł jest naprawdę perfidnym przeciwnikiem, który nie przebiera w środkach. Tak jak było mówione, on jest rozbrojony, ale on jedną rzecz potrafi robić i do dzisiaj ją robi, oszukuje i zwodzi. I tak jak mówił jeszcze wcześniej do Ewy te słowa, czy na pewno Bóg powiedział? Ty musisz wiedzieć i ja, że na pewno Bóg mi to powiedział. Ja muszę być pewny Bożego Słowa i trzymać się Go naprawdę, jak słyszę od początku, jak tutaj mówimy, trzymać się mocno Bożego Słowa, nie dać sobie wydrzeć Bożego Słowa. Wiedzieć, kim jest mój Bóg, że On karze za grzech.
Ale żeby wkroczyć na tą następną strefę, to już nie wiadomo, co trzeba by było zrobić. Dlatego niech diabeł nie oszukuje, niech nie zwodzi, niech nie potępia. Ale niech moje i twoje serce każdego dnia trzyma się Pana nieustannie i nieustannie. Chciałbym jeszcze tutaj zobaczyć jedną rzecz z wami tutaj. W 1 Piotra. Ja dziękuję Bogu, że On dzisiaj wychowuje mnie i mnie kształtuje. Żeby i dzisiaj też karci, smaga, aby moje życie było pięknym życiem, nabierało kształtu, wyrazistości, było coraz bardziej podobnym do Chrystusa. 17 werset tutaj, 1 Piotra, 4 rozdział. Nadszedł bowiem czas, aby się rozpoczął sąd od domu Bożego. A jeśli zaczyna się od nas, to jakiż koniec czeka tych, którzy nie wierzą w Ewangelii Bożej? Dobrze, że dzisiaj Bóg nas karci. Dobrze, że dzisiaj Bóg wywiera gniew na moje i twoje życie. Ale wiecie, to jest taki gniew, jak ojciec wywiera gniew na synu czy na córce. W tym nie ma nienawiści. Tam jest miłość. Ale w tamtym przypadku, co już czytałem, to już nie było litości. To już było Boże zgniewanie, z którego już nie było odwrotu. A dzisiaj, kiedy Bóg nas karci, to wywiera miłość na nas jeszcze mimo wszystko. Chociaż jest to trudne, jest to bolesne. Tak jak tu szybciej czytamy, nie dziwcie się. To jest nadal ten sam Bóg. I ostatnie miejsce przeczytam z Księgi Izajasza. Właściwie od tego miejsca to mnie tak to dotknęło i dlatego w ten temat tak Bóg pokierował. 12 rozdział, ten początek. I powiesz w owym dniu: dziękuję Ci, Panie, że gniewałeś się wprawdzie na mnie, lecz Twój gniew ustał i pocieszyłeś mnie. To są właśnie te prawdziwe słowa Boże. Dziękuję Ci, Panie. Kiedy człowiek dochodzi do tej pozycji, że zrozumie, że słusznie zasłużył na Boże skarcenie.
Że to było Boże wychowywanie. Kiedy będziemy mogli podziękować Bogu za to, co z nami czyni, to przychodzi następna rzecz i wypływają słowa wdzięczności. Oto Bóg zbawieniem moim. Zaufałem i nie będę się lękał, gdyż Pan jest mocą moją i pieśnią moją i zbawieniem moim. Przeszedłem przez Boże karcenie, przez Boży gniew, który słusznie na mnie wylał. Ale mam świadomość, że czynił to w miłości, bo nie chciał mnie zniszczyć, nie chciał mnie zatracić. To było ku zbawieniu. Nie było to ku śmierci, było to ku zbawieniu. I jak dobrze, kiedy nawet dzisiaj jesteś, czy ja jestem pod takim gniewem Bożym, kiedy słusznie Bóg nam jego wylewa, to żeby miał tą pewność, Boże, ja wierzę, że to jest ku zbawieniu, że Ty mnie wychowujesz, że gniewasz się na mnie, bo wiem, że zasłużyłem na Twój gniew. Ale wiem, że nie chcesz mnie zniszczyć, ale chcesz mnie uratować. Po to posłałeś swojego Syna na krzyż. I po to ta zasłona została rozdarta. Z Twojej strony, Boże. Od Twojej strony ta zasłona została rozdarta. Bo Ty nie chcesz śmierci grzesznika, ale chcesz, aby wszyscy ludzie przyszli do opamiętania. Ale tak jak Słowo Boże mówi, nadaremnie łaski Bożej nie mogę przyjmować. Bo kiedyś przyjdzie taki czas, że Bóg już powie koniec. Drzwi zamknięte. Arka wypływa. Koniec. Nie ma możliwości już otwarcia. Dlatego Słowo Boże dziś mówi, jeśli głos Jego usłyszycie, jakże to jest cenna prawda. Jakże to jest cenna rzecz dla mnie i dla Ciebie. Niech Bóg mi i Tobie pozwoli, kiedy myślimy sobie o Bogu, to żeby również pamiętać, że to jest taki Bóg, który wyciąga konsekwencje, przebacza, ale wyciąga konsekwencje z grzechu również. Gniewa się, ale Jego gniew nie chce nas zniszczyć, ale chce, żebyśmy doszli do opamiętania. Ale kiedy już człowiek przekracza tą barierę, jeszcze to raz powtórzę, to już nie ma możliwości powrotu. Oby nikt z nas nigdy nie przekroczył tego miejsca. Oby każdy z nas, jak tu jesteśmy, bo ja myślę, że każdemu z nas zależy, żebyśmy tam doszli. Żebyśmy sobie mogli w tym pomóc, żeby nasze serca mogły nawzajem wołać o siebie też w modlitwach, żeby Bóg nam pomógł, bo nie mamy łatwo na tej ziemi. Jest trudne doświadczenie. Każdy z nas toczy niesamowitą bitwę o to, żeby ostać się, żeby nie zwątpić. Słyszymy słowa, wypowiedzi, różne rzeczy. To jest bardzo trudne doświadczenie. I dlatego potrzebujemy siebie w tym wszystkim nawzajem. Żebyśmy zachęcali się jeszcze bardziej w stronę naszego Boga, żeby nikt z nas nie stał z boku.
Ale żeby mógł pójść w ramiona Ojca i przyjąć, tak jak Dawid powiedział, Boże, z Twojej ręki wolę. Nie człowiek, z Twojej ręki wolę. Ty zawsze okazujesz łaskę. Chociaż to zabolało Jego, ale z Twojej ręki to było najlepsze wyjście. Niech Bóg pomoże, żeby każdy z nas również dochodził do takiego miejsca. Niech imię Pana Jezusa będzie wywyższone. Amen.